Cześć wszystkim, z tej strony S K J M Gaming, a to jest kolejny odcinek z Fortnite'a na naszym kanale. Dziś lecimy sobie z nowym sezonem skoków narciarskich, z powrotem sezonu naszego w skokach narciarskich. Będzie to drugi sezon. Rozpoczniemy sobie konkursem w Wiśle. Jak możecie zobaczyć, to nie jest zwykła wyspa ta Fortnite'owa, Battle Royalowa. Jest to oczywiście tryb kreatywny, który pozwolił nam na oddawanie skoków. Może jak zobaczycie i przekonacie się, trochę dalszych skoków niż zawsze. Ma on e, takie e, możliwości na przykład dodawania różnych dopalaczy do samochodów, czy jakichś super innych rzeczy. No i też nie ma tego dziwnego buga, który przyniosła nam ostatnia aktualizacja w Fortnite, że tu oto na tym miejscu samochód traci sam prędkość i słabo się wybija, więc ten sezon myślę, że w naszym wykonaniu będzie nie dość, że ciekawy, to jeszcze, jeszcze lepszy technicznie, ponieważ te auta będą teraz dalej lecieć i będzie więcej, taki, więcej takich emocji w tych odcinkach. I tu jest też pytanie do Was, widzowie. Czy chcecie, żeby odcinki odbywały się w starym stylu, czyli na przykład y, może być taki, taki format skoczni, może trochę być zmieniony, czy po pierwsze też i najważniejsze, że chcecie większą ilość aut, czy chcecie na przykład powiedzmy piętnaście aut, może dwadzieścia, trzydzieści, jak chcecie, piszcie w komentarzach, czy taka zmiana spodobała wam by się. No i co, ja już nie przedłużam, ze mną jest dostępny Ganek.
Cześć, witajcie. Oczywiście zapraszamy Was na pierwszy odcinek z tego nowego sezonu. Zobaczymy, co przyniesie nam ten sezon. Oczywiście zwycięzcą poprzedniego sezonu jest Daniel Andre Tande. Zobaczymy, kto będzie teraz. Być może jakiś Polak, a być może znów ktoś inny. No i oczywiście ja dzisiaj tak w zasadzie możecie się zastanawiać, jak wpadliśmy na to, żeby nagrywać na trybie kreatywnym. I było to tak, że po prostu dzisiaj rano odpaliłem sobie Fortnite'a i tak, tak chciałem zagrać po prostu na kreatywnym. I tak sobie nagle pomyślałem, że czy dałoby się tu w ogóle skoki zrobić? I okazuje się, że się da. No i okazuje się, że nawet się da dać turbo do zwykłych samochodów, a to oznacza, że już nigdy nie zobaczycie na tym kanale słabych skoków dzięki właśnie owemu turbo. I lecimy do odcineczka.
Tak jest, więc tak jak mówiliśmy, piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć. A my przychodzimy pierwszy do dzisiejszego skoku przygotuje się Piotr Żyła, jedyny dzisiaj Polak na liście. Może będzie ich więcej, jeżeli będzie zmieniony tych format skoczków. Zobaczymy. A dziś rozpoczyna konkurs w Wiśle Piotr Żyła. Czy jest zielone światło?
I proszę Państwa, zielone światło zostało zapalone polskiemu skoczkowi.
Proszę Państwa, Piotr Żyła leci. Zobaczymy, jak się wybije. Ładnie się wybił. Piotr Żyła leci, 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 leci. Jest bardzo ładny, daleki skok Piotra Żyły poza punkt H S. Naprawdę bardzo mocno wiało mu pod narty i wykorzystał to Piotr Żyła. Jest bardzo daleki skok. Na miejscu pierwszym oczywiście Polak, więc zobaczymy, jak, jak sobie poradzi dalej w dzisiejszym konkursie, ale tak jak mówiłem, tak jakoś te skoki będą wyglądać. Teraz już na pewno będą dalsze. Też widzowie, do Was pytanie, czy chcielibyście na przykład więcej konkursów na mamutach, właśnie gdzie będzie można jakby całą tą moc turbo odzwierciedlić w rzeczywistości, gdzie będzie większa skocznia. Dzisiaj na Wiśle na punkcie skoczni K sto dwadzieścia metrów. Te turbo naprawdę jest strasznie przekokszone. Więc zapraszamy następnych skoków. A teraz już będzie skakał Daniel Huber.
I proszę Państwa, już jest na rozbiegu.
Proszę Państwa, jest zielone światło dla austriackiego skoczka Daniel Huber rusza, który miał za sobą dobry turniej czterech skoczni w ostatnim sezonie, tym przerwanym, i zobaczymy, jak sobie teraz polaci. Poradzi Daniel Huber, leci, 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 leci ładnie. Bardzo daleki skok Daniela Hubera. Będzie on na pierwszym miejscu, proszę Państwa. Petarda Daniela Hubera odpalona. Bardzo daleki.
Ale widzimy teraz, w jakich warunkach skakał. Ma odjęcie trzydzieści punktów, tak samo jak Piotr Żyła, bo te warunki są naprawdę przekokszone na tej skoczni.
Tak jest, bardzo, bar,
Więc niesamowite warunki do skakania. No i kolejny skoczek za chwilę.
bardzo mocno wieje pod narty i zobaczymy teraz Yuki Sato, jak sobie poradzi, czy dostanie zielone światełko od japońskiego trenera.
Proszę Państwa, teraz, ale zwrot akcji, nagle zmieniły się trochę warunki, trochę słabszy wiatr. Jest, wystarczy skoczyć do punktu K w tej chwili, tyle właśnie wystarczy, bo tak mało, tak słabo wieje teraz wiatr, że teraz tyle wystarczy, żeby prowadzić. Zobaczmy, Yuki Sato dostaje zielone światło.
Zobaczymy, jak sobie poradzi Yuki Sato. Ładnie się wybił, zobaczymy, jak poleci Japończyk. Jest ładnie i jest przed punktem K, ale jak tutaj wspomniałeś, trzeba polecieć za punkt K, było minimalnie przed sto, sto dziewiętnaście metrów i nie wiem, czy to pozwoli Japończykowi objąć pierwsze miejsce. Na pewno będzie drugi, ale
Trzeba było skoczyć sto dwadzieścia dwa, żeby pokonać Hubera i w tym momencie jest drugi.
tak jest. W tym momencie jest drugi, nie, wy, nie wyprzedzi Daniela Hubera, ale będzie oczywiście na pierwszym, na, oczywiście będzie na drugim miejscu przed Piotrem Żyłą, który teraz na miejscu trzecim.
A już za chwilę kolejny skoczek, a mianowicie ten, którego już znamy z tamtego sezonu, świetnie się sprawował. Na siódmym miejscu był w tamtym sezonie Michael Hayböck.
Tak jest, Michael Hayböck. Tak samo jak w skoku Daniela Hubera mówiliśmy, świetny turniej czterech skoczni w wykonaniu Austriaka, naprawdę był tam wysoko i zobaczymy, jak poradzi sobie teraz Austriak, jak zacznie ten yy, Puchar Świata, rozpoczynając się ten sezon, tak jest.
Sezon, ten sezon.
Jest to oczywiście sezon dwa tysiące.
Państwa, Michael Hayböck Już za chwilę na rozbiegu.
Jest zielone światło dla Michaela Hayböcka. Borek Sedlak zapala.
Proszę Państwa, warunki pokazują w tym momencie, że wystarczy skoczyć sto dwadzieścia pięć metrów, aby pokonać swojego rodaka.
Tak jest, czyli jakoś między punktem K a punktem H S tutaj dla zobrazowania widzów. Zobaczymy, jak sobie poradzi austriacki skoczek. Ładnie leci, ładnie.
I było! I okazuje się, że skacze idealnie w tym miejscu, gdzie miał skoczyć, więc albo będzie pierwszy, albo drugi.
Było, proszę Państwa, sto dwadzieścia sześć metrów teraz yy, Michael Hayböcka będzie prowadził, skoczył metr dalej niż te czynniki, tutaj wskaźniki komputerowe, komputerowe pokazały i Michael Hayböck będzie prowadził przed oczywiście rodakiem Danielem Huberem, Yukiem Sato i Piotrem Żyłą, więc proszę Państwa, bardzo ładny i daleki skok yy, Michaela Hayböcka. Teraz te warunki się trochę ustabilizowały, wieje tylko lekko pod nartę około yy, pół metra na sekundę, więc naprawdę idealna pogoda do skoków.
Ale fantastyczne warunki mieli zarówno Piotr Żyła, jak i Daniel Huber. I odpalili tutaj odległości. Był to skok Piotra Żyły na sto czterdzieści dwa metry i Daniela Hubera na sto czterdzieści cztery. Niewiele zabrakło do pobicia rekordu.
Tak jest, proszę Państwa, i teraz już na rozbiegu ten przesympatyczny wąsacz, chyba nie musimy nikomu przedstawiać, jak nazywa się oto norweski skoczek w czerwonym kombinezonie, więc po prostu zaprosimy do
sto dwadzieścia pięć metrów wystarczy.
teraz sto dwadzieścia pięć metrów, tak, bo trochę warunki się ustabilizowały. Zobaczymy, jak sobie poradzi pewien norweski zawodnik bardzo dbający o wygląd fryzury i zobaczymy, jak sobie poradzi Robert Johansson. Jest ładnie, jest daleko, jest tutaj przy punkcie K, trochę go zniosło tutaj na prawą stronę, ale ładnie skoczył i będzie na drugim miejscu Robert Johansson.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia sześć metrów, ale te przeliczniki ostatecznie pokazywały, że trzeba było skoczyć sto dwadzieścia osiem, więc będzie drugi.
Będzie drugi, nie wyprzedzi jednak Michaela Hayböcka, ale rozdziela tutaj dwóch Austriaków, więc na razie będzie Michael Hayböck, Robert Johansson i Daniel Huber. To jest ta pierwsza trójka pierwszego konkursu Pucharu Świata w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Tak jest. I proszę Państwa, już za chwilę piąty w tamtym sezonie. Kto był tam piątym w tamtym sezonie? Oczywiście japoński zawodnik, najlepszy z Japończyków w ostatnich latach. A mowa oczywiście o zwycięzcy turnieju czterech skoczni, zwycięzcy Pucharu Świata dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, Ryoyu Kobayashi.
I czy jest zielone światło? Wystarczy sto trzydzieści metrów.
Jest, jest proszę Państwa, zielone światło. Japoński trener macha po raz drugi chorągiewką i zobaczymy, jak skoczy daleko ten Japończyk. Ryoyu Kobayashi ładnie się wybił.
Proszę Państwa, leci ładnie, daleko i wydaje się, że idealnie na tej linii.
Jest daleko. Jest daleko. sto dwadzieścia cztery metry, więc zabrakło chyba tutaj dwóch, trzech metrów do objęcia prowadzenia, proszę Państwa. Teraz jeszcze na pewno już wiemy, że chyba tym skokiem nie pokona Michaela Hayböcka, ale będzie tutaj walczył z Robertem Johanssonem. Przypomnijmy ich, e, jego strata Roberta Johanssona do Ryoyu Kobayashi w, w, po pierwszej przerwie wynosiła naprawdę niewiele, tylko zaledwie parę punktów. Zobaczymy, jak tutaj ten wskaźnik nam pokaże. Jednak jest na trzecim miejscu Japończyk, więc za Robertem Johanssonem i za oczywiście pierwszym Michaelem Hayböckiem. Dzisiaj na trzecim miejscu Kobayashi, co i tak mu daje niezły rezultat w tym pierwszym konkursie rozgrywanym w Polsce, tutaj na Wiśle Malince, skoczni Adama Małysza.
Oczywiście przypomnijmy, że ta owa skocznia została troszkę powiększona. Już nie jest H S sto trzydzieści cztery, a sto czterdzieści i dalej można tu skakać.
Tak jest. Zobaczmy, proszę Państwa.
I oczywiście kolejny Stefan Kraft. W tamtym sezonie był czwarty, miał trzy zwycięstwa, ładnie się prezentował, na miejscu czwartym w tamtym sezonie wylądował ostatecznie.
Tak jest.
No i zobaczymy, czy w tym sezonie będzie coś więcej.
Dobry początek sezonu yy, Stefana Krafta. Niestety ta końcówka trochę mu nie wyszła tutaj. Zawody yy, w turnieju czterech skoczni, też skoki w Bad Mitterndorf trochę mu nie wyszły, więc zobaczymy, jak sobie poradzi dzisiaj Stefan Kraft. Zobaczmy, proszę Państwa, już, już leci, proszę Państwa, Stefan Kraft.
Stefan Kraft. I proszę Państwa, gdzie skoczy? Zobaczmy.
Ładnie się wybił Stefan Kraft, leci, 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 ładnie, leci, jest bardzo daleki skok.
Piękny, niewiarygodny skok.
Proszę Państwa, pięknie.
Proszę Państwa, wydaje się gdzieś w okolicach H S. Miał skoczyć sto trzydzieści dwa metry, skoczył sto trzydzieści osiem.
Gdzieś o... Piękny, daleki skok Stefana Krafta i to on obejmie teraz miejsce, jakby można powiedzieć, że zmienia wartę, zamienia się z Michaelem Hayböckiem na pozycji lidera i to Stefan Kraft będzie prowadził i wyprowadza kontrę w stronę ostatniej trójki, czyli Karla Geigera, Misia, tego Markusa Eisenbichlera i Daniela Andretande, i tym skokiem Stefan Kraft będzie dziś pretendentem do wygrania tego konkursu w Wiśle, a zatem zostania liderem Pucharu Świata w pierwszym konkursie.
I proszę Państwa, teraz kolejny zawodnik, Markus Eisenbichler. W tamtym sezonie świetnie się sprawował, miał parę dobrych konkursów, wygrywał cztery razy w tamtym sezonie, ale niestety w końcowej klasyfikacji był na miejscu trzecim. Nie wyprzedził Daniela Andretandego, który jest czwarty w historii tych zawodników, którzy od początku do samego końca występowali w Plastrony lidera. Markus Eisenbichler.
Zobaczmy, jak sobie poradzi Markus Eisenbichler. Po pierwszych dwóch konkursach wszyscy myśleli, że to on wygra Złotego Orła. Tak się nie stało, wygrał go Karl Geiger, więc jego kolega. Zobaczymy, jak sobie poradzi dzisiaj Niemiec. Markus Eisenbichler już w powietrzu leci, leci ładnie, jest daleki skok, ale nie wyprzedzi Stefana Krafta, też bardzo daleko. sto trzydzieści siedem i pół metra. Zabrakło, proszę Państwa, tutaj no chyba pół metra, no parę punktów, może wiatr.
Zobaczymy, bo noty ma wysokie, leciał trochę w gorszych warunkach, bo Krafta jeszcze te przeliczniki, wszystkie będą przeliczane, czy on Krafta wyprzedzi, czy będzie drugi, proszę Państwa.
Ale wydaje mi się, wydaje mi się chyba, że wydaje się chyba, że Stefan Kraft, tak jest, proszę Państwa, na drugim miejscu Markus Eisenbichler, Stefan Kraft nadal zostaje na miejscu lidera.
Może, wydaje się, że nie wyprzedzi, ale zobaczmy, proszę Państwa.
Tutaj te trochę ten y, y, długość lotu przesądziła tutaj o wyniku, ale naprawdę też Markus Eisenbichler tutaj jeszcze będzie walczył o podium y, tego pierwszego konkursu w Wiśle. Zobaczmy, proszę Państwa, a teraz zwycię- zwycięzca turnieju czterech skoczni, y, mistrz świata w lotach z Planicy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Tak jest.
Zobaczymy, jak sobie poradzi w tym skoku Karl Geiger. Czy dostanie zielone światełko od Borka Sedlaka, czy Stefan Horngacher pozwoli mu oddać swój skok.
I proszę Państwa, jest zielone światło.
Jest, proszę Państwa, zielone światło, może już ruszać Niemiec. Zobaczymy, jak daleko skoczy, proszę Państwa. Ładnie się wybił, ładnie leci. Karl Geiger, ładny skok, ale tutaj nie przegoni ani y, Stefana Krafta, ani Markusa Eisenbichlera. sto trzydzieści pięć metrów teraz pokazuje Karl Geiger. Można było skoczyć dalej przy tych warunkach. Wiatr pod narty pół metra na sekundę, więc praktycznie takie same warunki, w jakich skakał Stefan Kraft i Markus Eisenbichler. Ładne not, ładne noty od osiemnastu i pół do dziewiętnastu, ale niestety nie pozwoli mu to zająć dzisiaj pierwszego miejsca. Będzie na miejscu trzecim, więc zatem wiadomo już, że Stefan Kraft zajmie przynajmniej drugie miejsce w dzisiejszym konkursie, a Markus Eisenbichler stanie dzisiaj na podium. Czy to będzie miejsce trzecie, czy nawet drugie, przekonamy się zaraz po tym skoku mistrza Pucharu Świata, że tak powiem, zwycięzcy Pucharu Świata z dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zobaczymy, jak sobie poradzi Daniel Andre Tande, proszę Państwa, norweski skoczek.
I proszę Państwa, wszyscy Norwego, norwescy kibice patrzą teraz właśnie na niego, jak on skoczy, bo to jest w tym momencie najważniejsze. Kto zostanie pierwszym liderem Pucharu Świata? Kraft jest o krok od tego, żeby zostać pierwszym liderem. I czy nim będzie? Czy Daniel Andre Tande pokaże, że w tym sezonie również jest mocny?
Teraz fatalne warunki. Wystarczy pięć K.
Wys- Teraz dostałem informację, że musimy poczekać, bo te warunki trochę tutaj zawiewają teraz od boku. Więc zobaczymy, będzie trzeba trochę poczekać. Te warunki się, żeby trochę się ustabilizowały. Zobaczmy teraz, znowu zawiewają trochę pod narty. Yy, metr na sekundę pod wiatr, pod narty. Zobaczymy, trzeba skoczyć sto trzydzieści siedem metrów. Trzeba skoczyć, żeby wygrać yy, ten konkurs. Zobaczymy Daniel Andre Tande, jak sobie poradzi, czy przegoni Stefana Krafta. Zobaczymy. Już wyskoczył Daniel Andre Tande. Zobaczmy, ładnie leci, ładnie leci.
I gdzie wylądował?
Będzie pierwszy, proszę Państwa.
Czy to było w granicach sto czterdziestego metra?
Proszę Państwa, sto czterdzieści jeden i pół. Daniel Andre Tande pokazuje, że nadal ma wielką formę. Proszę Państwa, wygrywa dzisiejszy konkurs Norweg. Proszę Państwa, Daniel Andre Tande sto czterdzieści jeden i pół. Zwycięzcą pierwszego konkursu Pucharu Świata, drugi Stefan Kraft, trzeci Markus Eisenbichler. Proszę Państwa, tak prezentuje się pierwsza trójka Pucharu Świata. I dzisiaj,
Można było się tego spodziewać, że Tande dziś wygra, bo i w treningach, i w kwalifikacjach skakał pięknie, lubi tą skocznię, zarówno tą większą, jak i tą mniejszą, bo w tamtym sezonie również wygrywał tu dwukrotnie, a oczywiście jutro czeka nas drugi konkurs na tym obiekcie i zobaczymy, jak się wtedy zaprezentuje.
proszę Państwa, to było na tyle.
Ale proszę Państwa, wielka forma.
To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Cieszymy też się, że udało nam się wznowić ten Puchar Świata, że teraz skoki będą może nieregularnie, tak jak były ostatnio, że prawie codziennie, nie wiem, odcinek dwa, bo teraz jak wiadomo szkoła, te sprawy, więc będą może, nie wiem, dwa razy na tydzień, trzy, zobaczymy jak będzie udawało nam się nagrać. Na też kreatywnym buduje się szybciej skocznie, bo na zwykłym, zwykłym e, świecie buduje się około godzinę skocznie, a na kreatywnym buduje się w mniej więcej pół godziny, więc też jeżeli byście chcieli zobaczyć e, poradnik na YouTubie naszego wykonania, jak, jak budować skocznie do skoków narciarskich w Fortnite, piszcie w komentarzach, wstawiajcie łapki w górę i suby. Możemy to w sumie uznać za takiego małego specjala na trzydzieści subów. Też chcieliśmy podziękować za to, że udało nam się wbić dzięki waszym subom, przebić ten próg, więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Do następnych. Trzymajcie się, cześć.